Witam Was serdecznie, moi kochani, jak zawsze na moim kanale. Ja nazywam się Barbara Zawada i jestem akredytowanym coachem. Wszystkie info znajdziecie Państwo pod tym filmikiem. Dzisiaj wyjątkowo również dołączam artykuł na temat, który dzisiaj będzie tutaj poruszany, który niedawno zamieściłam na swoim stronie. Także jeśli czegoś tutaj nie dopowiem, to będzie można wrócić sobie do tego artykułu, którego niedawno pytałam, ale myślę, że wszystko dam radę, ale jednak tam zapraszam. Tam również się mieszczą różnego rodzaju inne artykuły. Myślę, że jest tam teraz taki cykl artykułów na temat trudnych relacji różnego rodzaju, które nas spotykają w życiu. Także kochani, ja bardzo serdecznie Was tam odsyłam i bardzo się będę cieszyć, bo przychodzi mi co, cotygodniowy raport i jak długo dane osoby pozostawały na mojej stronie. Także kochani, bardzo serdecznie zapraszam, ale już dzisiaj przechodzimy do dzisiejszego tematu o zaburzeniu borderline. Kochani, mamy dwudziesty pierwszy wiek i jest to bardzo często spotykane zaburzenie. Nie jest to jednostka chorobowa, ale jest to jednostka uznawana za zaburzenie z pogranicza i jest to zaburzenie uznawane za zaburzenie osobowościowe. Coś między psychozą a neurozą. Kochani, w gruncie rzeczy różnego rodzaju badania dowodzą, że na to zaburzenie cierpią w większości my kobiety, około siedemdziesiąt pięć procent. Mężczyźni zdecydowanie rzadziej. Ale myślę, że no, świat jest tak dynamiczny, że pewnie te badania z czasem i ta, ten wskaźnik, czy to mężczyźni, czy kobiety, to się przesunie. Kochani, czym charakteryzuje się zaburzenie osobowościowe borderline? Są takie dwa główne aspekty, które świadczą, że możemy cierpieć na takie zaburzenie. Pierwszy to jest zaburzenia mm, chwiejności emocjonalnej. Inaczej mówiąc, osoba, która cierpi na takie zaburzenie, przechodzi bardzo szybko z jednej skrajności w drugą skrajność. To znaczy z euforii do smutku, z wielkiego szczęścia, radości. Może się popłakać. Taka osoba mm, nie widzi świat, nie widzi świata w szarych barwach, tylko albo w białych, albo czarnych. Jeśli jest w relacji, to dla niej ktoś jest albo zajebiście super fajny, albo nie da się z nim wytrzymać, bo przecież on ma takie cechy, że, że no tutaj nie idzie. No nie idzie po prostu z nim normalnie żyć. Taka osoba swoją jakby odpowiedzialność zawsze przerzuca na kogoś, bo przecież ona zawsze musi mieć rację.
No ale kochani, ta dynamika w takiej osobie bardzo szybko się zmienia. Dlaczego tak jest? Bo osoba, która cierpi na, na to zaburzenie, nie przechowuje żadnych emocji ani przemyśleń w sobie. Inaczej mówiąc, powstaje jakieś zdarzenie, czy emocja rodzi się w tej osobie, to ona nie zostawia tego przynajmniej przez jakiś czas dla siebie, do przemyślenia, do spojrzenia na to z innej perspektywy, do zobaczenia, co ta emocja, czy to zdarzenie we mnie wywołało. Ona musi od razu wyrzucić to z siebie. Ona nie przechowuje niczego tak jak zdrowa osoba, da sobie czas, zdrowa osoba na dzień czy dwa, żeby to przemyśleć, zobaczyć, jak, jak podejść do tego tematu. Dla przykładu powiem, że jeśli taka osoba zobaczyła jakieś działanie, które nie jest dla niej poprawne, inaczej mówiąc, jeśli ona doświadczyła jakiejś kłótni dwóch osób, czy nawet ona uczestniczyła w tej kłótni, to ona zaraz musi wyrazić swoją opinię. Ona nie przeczeka na to, że może to nie moja sprawa, że może to ja na to spojrzę inaczej. Ja pozwolę tym osobom się dogadać, jeśli to były trzy osoby, nie tylko ona uczestniczyła. Taka osoba zaraz musi dodać swoje przysłowiowe pięć groszy albo wyrazić, co ona myśli na ten temat. Ona się nie zatrzyma. Więc takie osoby są bardzo takie frustrujące i one żyją tak góra-dół, góra-dół. Dla tych osób w życiu zawsze musi się coś dziać. Często takie osoby szukają związków trudnych, takie, które dla nich będą dostarczały jakichś emocji. I często takie osoby nie są w stabilnych związkach ze względu na to, że nawet jeśli one trafią na stabilnego partnera, taki, który ma styl przywiązania stabilny, będzie to, będzie to dla nich osoba, która mm, da im stabilną podstawę, to uczucie będzie na jednakowym poziomie, ten, ta osoba będzie lojalna wobec nich, będzie ich zapewniała o swoim, to dla nich będzie za mało. One będą wystawiały na próbę lojalność tej osoby, dlatego że one albo cały czas będą chciały dowodów swojej miłości, albo im będzie po prostu zwyczajnie w tym związku za nudno. Kochani, tak, taka postawa jest bardzo trudna do wytrzymania, bo ta osoba cały czas szuka problemów, cały czas. Dla niej, gdy dwa, trzy dni czy tydzień będzie mm, za spokojnie w związku, to ona zaraz coś wymyśli. Mogą być to naprawdę prozaiczne problemy, ale u niej wyros- wyrosną do rangi po prostu życia i śmierci.
Taka osoba często, jak jest w takim związku, możemy uznać za szczęśliwym. Partner ją kocha, zapewnia ją o swojej miłości, to ona wystawi na taką próbę tą drugą stronę, że ona woli stracić tą miłość, niż doznać odrzucenia w późniejszym etapie. A odrzucenia z jakich przyczyn? Z przyczyn takich, że ta osoba, tej osobie będzie bardzo trudno wytrzymać, bo to przypomina jazdę rollercoasterem. Naprawdę Państwo. Uwierzcie mi, że życie z osobą, która cierpi na borderline, jest bardzo ciężkie. Paradoks tego jest taki, że ta osoba jej się nudzi, robi, powoduje kłótnię, czy robi jakąś zadymę w danej relacji. Jak druga osoba odpuszcza, to wtedy osoba, która cierpi na to zaburzenie, tak jakby na chwilę się opamiętuje i chce wrócić do tej danej relacji. A nie do końca zawsze przyznając się do błędu, ale może nawet przyznając się na takim poziomie, jaki dla niej wydaje się adekwatny, tak żeby nie stracić jej przysłowiowej dumy w jej oczach. To znaczy przyjdzie, rzekomo przeprosi, ale te przeprosiny nigdy nie są na długo, bo osoba cierpiąca na borderline, ona nie znosi stagnacji, nie znosi, kiedy jest jednakowo. Dla niej cały czas musi się coś dziać, musi być adrenalina, bo ona wtedy wie, że żyje. Pagórki, doliny, wyżyny i tak w kółko. Kochani, drugim takim aspektem, którym możemy zauważyć, że osoba cierpi na to zaburzenie, to są zaburzenia, zaburzenie związane z takimi aspektami tożsamościowymi. To znaczy ta osoba, która cierpi na to zaburzenie, nie wie, kim ona jest. To znaczy nie wie do końca, jakie ona ma wartości, co ona chce w życiu, kim ona chce być. Ona często przypisuje sobie, zobaczy u kogoś, co ten ktoś robi, jakie ma plany i często przypisuje je sobie. A po jakimś czasie stwierdza, o nie, nie, to nie to, to nie to i ona zmienia zawód, to znaczy czasami idzie na takie studia, na drugim roku, góra trzecim stwierdza, nie, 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 to nie to. Po prostu nigdy, jeśli chodzi o plany długotrwalowe, ta osoba nie jest wytrwała.
Jeśli chodzi tak samo związki, plany, trudno z nią w ogóle współpracować w sferach zawodowych również, bo taka osoba jest bardzo niestabilnym pracownikiem. Ona szuka często konfliktów w pracy. Często ten nastrój jest taki nie do zniesienia, że jeśli ona zostaje jej powierzony jakiś projekt czy zadanie, ona nie do końca wie, jak sobie z tym poradzić, to zamiast poprosić o pomoc, czy poprosić o jakieś wsparcie innych kolegów, czy szefowi, żeby przydzielił jakąś dodatkową osobę, ona wywołuje awanturę i zawsze zwala to na to, że albo dostała projekt za trudny, albo za mało czasu. Po prostu szuka takiej przysłowiowej zadymy, zwyczajnie mówiąc. Kochani, co tutaj możemy w tym przypadku poradzić takiej osobie, która z tych rzeczy, które ja wymieniłam, ona zauważa w sobie? Kochani, nie chciałabym tutaj, bo takie rzeczy się zdarzają w naszym życiu. Jednorazowo, to znaczy się jednorazowo na jakiś tam dłuższy czas. Każdy z nas y, odczuwa taki dysonans. Czegoś, niezrobienia czegoś, to, to nie znaczy od razu, że my cierpimy na takie zaburzenie borderline. Zaburzenie borderline cechuje się głównie te, tym, że ta osoba nie chce zostać odrzucona. Ona woli coś stracić, niż zostać odrzucona. Tak samo w związkach, jak i w wyzwaniach za-, zawodowych. Jeśli ktoś ją wykluczy z czegoś, to dla niej jest to gorsze, niż ona ma sama z czegoś zrezygnować. Często osoby, które y, łatwo rzucają pracę, na przykład osobiście, kiedy przynosili do mnie mm, osoby często C V, ja tam patrzę, że oni są takimi typowymi skoczkami. To znaczy mówiąc, mm, może tam się zdarzyć, że kilkakrotnie komuś nie odpowiada ta praca, ale jednak jeśli w ciągu roku ktoś zmieniał z dwadzieścia raz, razy pracę, no to to świadczy już, że ta osoba może mm, posiadać jakąś dysfunkcję. Ja nie mówię, że tutaj od razu musi być to borderline, ale często jest tak, że te osoby po prostu wychodzą, zanim zostaną odrzucone czy zwolnione. One y, teatralnie odchodzą, oczywiście musi być teatr, bo to nigdy nie jest ich wina. Kochani, także zaburzenie borderline jest to takie zaburzenie, z którym przy wytężonej pracy możemy sobie poradzić.
Co tutaj można poradzić, żeby bez leków, bo ja nie jestem, bo to zaburzenie jednak to nie jest jakaś taka e, zaburzenie chorobowe, ze względu na to, że naprawdę musimy wdrożyć jakieś farmaceutyczne środki. Możemy spróbować przynajmniej poradzić sobie sami. Ja osobiście radziłabym spróbować z medytacją. Medytacja jest to y, narzędzie dość trudne, albo przynajmniej wymagające czasu, żeby obserwować swoje myśli. Ale dobrym narzędziem jest prowadzenie takiego dziennika zakładowego osoby, ja to tak nazywam, że dziennik zakładowy osoby y, cierpiącej na zaburzenie borderline. O co tutaj chodzi? Przede wszystkim musimy zdać sobie sprawę i mieć świadomość tego, że cierpimy na to zaburzenie, kochani. Że to nas dotyka. Jeśli jest poziom naszej świadomości, że my to mamy, możemy przystąpić do działania. To znaczy, obserwujemy swoje reakcje. Musimy wiedzieć, w jakich sytuacjach odpala nam się to zaburzenie. Bo to nie znaczy, że my w całej sferze życia i nawet może nie codziennie przecież odpala nam się to, że mamy takie zachowania, bo ja tutaj tylko kilka przykładów podałam. Ale kochani, ważnym momentem jest, żeby zauważyć w swoim życiu, kiedy następuje to odpalanie się takich zachowań. I kiedy następują takie emocje. Jeśli my, oczywiście to długo, długo trwa, ale jest do zrobienia. Wymaga to naszej koncentracji i samodyscypliny jak najbardziej. I naszej przede wszystkim takiej chęci poradzenia sobie sami. A jak zawsze powtarzam w swoich filmikach, kochani, mamy jedno życie. To jest nasze życie. Jeśli my od siebie nie zaczniemy, nie zaczniemy sami sobie pomagać, to któż nam pomoże? Nikt. Żaden specjalista za nas tego nie wykona, bo każda terapia wiąże się z pracą domową, można tak powiedzieć. Więc kochani, jeśli będziemy wiedzieli, w jakich momentach odpala nam się to, wystarczy sobie założyć taki dzienniczek i wpisywać tam sytuacje. Jeśli zobaczymy ich powtarzalność, to będziemy mogli w przyszłości wyczuć ten moment. I co jedna emocja rodzi drugą i dlaczego tak się dzieje. Dlaczego z jednej emocji, jak, jak odczuwamy powstawanie jednej emocji, za chwilę powstanie druga i też sobie to wszystko skrupulatnie zapisywać. Ten dziennik należy nosić ze sobą i zapisywać sobie skrupulatnie Kiedy nas to dotyka, w jakich sytuacjach? To nie chodzi o to, że mamy sobie z tym poradzić. Jeszcze nie na tym etapie. Na tym etapie musimy wyczuć, kiedy to się zaczyna. Ten punkt odpowiedni. Jaki punkt, ja bym to nazwała punkt zapalny do zachowania borderline. Można sobie to tak samemu nazwać. Jeśli już rozpoznamy ten punkt, to mamy świadomość na tym poziomie i jeśli dochodzimy do tego punktu, przeczekujemy. Oczywiście przez ten krótki czas przeczekania powstaje inna emocja. Pozwolimy sobie jej doświadczyć, ale dalej nic nie, nie robimy i czekamy, aż to nam przejdzie. To jest, kochani, bardzo trudne, to znaczy przejdzie nam ta emocja, bo to cała sytuacja nie przejdzie, ale musimy się skupić na to, na tym, że wychodzimy jakby z tej emocji i stoimy troszeczkę obok. Ja wiem, że to jest trudne i to wydaje się na tym momencie niemożliwe, ale właśnie osoba, która cierpi na to zaburzenie, musi nauczyć się opanowywać swoje emocje. Jeśli chodzi o opanowanie swoich emocji, to, kochani, w całym życiu nam pomoże. Kochani, efektem tego, jeśli znajdziemy punkt zapalny i będziemy, znajdziemy ten punkt, gdzie się zapala i później przed powstaniem tej emocji i przeczekamy ten czas, pojawi się emocja, później następna i my będziemy musieli, umieli sobie z tym poradzić. Kochani, to będzie dla nas niesamowity sukces. Ze względu na to, że ta satysfakcja opanowania tego, co nas dręczyło, to znaczy zaburzeń borderline, to będzie dla nas największa nagroda, bo jeśli my samą świadomością naszą potrafimy zdziałać takie cuda, jakie jest opanowanie i znalezienie tego punktu, opanowanie tych emocji, znalezienie tego punktu, kiedy ta, ta emocja powstaje, kiedy ten zapalnik się w nas odpala i my chcemy wyrzucić to wszystko z siebie, czy spowodować kłótnię. Jeśli, kochani, my to wyczujemy, to jesteśmy po prostu wygrani. Kochani, zapanowaliśmy nad własnym życiem. Można, tak jak tu wcześniej powiedziałam, że brać leki, iść na terapię, ale terapeuta za nas nic nie zrobi. Na początku pozwalamy sobie doświadczać tego, co przychodzi, to, te wszystkie zachowania z, związane z borderline.
i opanowujemy je. To jest trudna technika. Ja rozumiem, że to jest trudne, ale wiele, życie jest trudne. Wiele rzeczy jest dla nas trudne w życiu, a później jak wygramy z jedną rzeczą, później wygramy z drugą i będzie wiele, wiele innych, kochani, rzeczy, z którymi dajemy sobie poradzić. A jeśli sami się przyjrzycie swojemu otoczeniu, z, o, z osobami, z którymi często się spotykamy, takie epizody zaburzeń borderline naprawdę ma dużo, dużo osób. Ale za, jednak takie epizody jest to coś innego niż cierpienie na takim typowy borderline, bo zachowania mamy, tak jak wspomniałam wcześniej, pojedyncze wszyscy. Ale jeśli te zachowania y, pojawiają się codziennie albo kilkakrotnie y, na tydzień, to już naprawdę jest problem. I warto sobie zastosować tą praktykę, o której ja tutaj dzisiaj powiedziałam. Kochani, obserwujemy siebie, zawsze przyglądamy się sobie i jeśli mamy partnera, który z nami żyje, to on tak naprawdę jest dla nas lustrem. Ja już wielokrotnie to powtarzam, jednak drugi człowiek nas rozwija i on w nim widzimy odzwierciedlenie swoich zachowań. My czasem możemy chcieć dobrze, bo z reguły mamy dobre intencje i my chcemy dobrze, tylko nie widzimy tego, że możemy, yy, czy nasze postępowanie dla kogoś może być krzywdzące, kochani. Także nie bać się, z wszystkim można sobie poradzić. Wszystkie rzeczy są do naprawienia. To nie jest zaburzenie borderline, to nie jest wyrok. To chodzi o to, żeby bardziej poznać siebie. A każdemu myślę, że na tym zależy. To nie, to nie jest żadna manipulacja, to nie jest... Manipulacja będzie wtedy, kiedy zostaniemy w tym zaburzeniu i nic z tym nie zrobimy. A jeśli małymi, małymi kroczkami damy sobie czas na to, żeby przepracować wszystkie momenty, kiedy to, to w nas się odpala, to naprawdę pokonamy troszeczkę szklany sufit w naszym życiu. To znaczy pomożemy sami sobie i nasza, i nasza satysfakcja będzie niesamowita, kochani. Także ja, jak zawsze, zapraszam do pracy nad sobą, bo my jesteśmy najważniejsi. Mam nadzieję, że ten filmik przyniósł dla Was coś dobrego, coś pożytecznego i liczę na subskrypcję.
Życzę Wam, kochani, poradzenia sobie z tym, co Was dręczy. Co myślę, że to było dla Was pouczające i przynies-, przyniosło Wam dużo, dużo dobrego. Dziękuję bardzo za poświęcony czas i do następnego razu. Już następny filmik ukaże się we wtorek. Dziękuję.